Masz 100 zł, dostałeś od babci, idziesz do banku, wpłacasz na swoje konto i jest zapis elektroniczny będący odzwierciedleniem tych 100 zł, które wpłaciłeś. Ale jednocześnie możesz wyjąć i przyjść do banku i powiedzieć, to ja chcę moje 100 zł z powrotem, a bank swojej łaskawości ci te 100 zł wypłaci. Za to w przypadku pieniądza cyfrowego mamy do czynienia z programem komputerowym. Nie możesz tego zamienić na banknot. Możesz to oprogramowanie formatować w sposób, jaki jest dopuszczalny. Możesz nadawać mu właśnie cechy pewnej zapadalności, czyli załóżmy masz 800+, które wpływa ci na konto w postaci cyfrowej złotówki jeszcze, z informacją właśnie taką, że możesz to wydać wyłącznie na terenie Polski i wyłącznie na rzeczy, które są charakterystyczne dla twojego dziecka, prawda? Czyli możesz mu kupić tam spodnie, buty, możesz kupić buty 38 rozmiar, ale nie będziesz mógł kupić 42, bo dziecko ma 10 lat, tak? Co ma oczywiście też swoje plusy, bo różnie te pieniądze mogą być wydawane w różnych rodzinach. A więc zostanie zabrany pewien element wolności wydatkowania tego pieniądza. Masz 1000 cyfrowych złotych albo 1000 cyfrowych euro na koncie, ale jako że pieniądza na rynku jest za dużo, jest zagrożenie inflacyjne, to bank centralny zamiast podwyższać w tym momencie stopę procentową, to bank po prostu zamraża na koncie tą cyfrową walutę i nie jesteś w stanie wprowadzić jej na obrót. Czyli widzisz na koncie zapis, ale klikasz tam uporczywie w ten guzik zapłać, a tu nic się nie dzieje.